Witajcie. Wciąż pytacie mnie, dlaczego spośród tylu dostępnych kursów wybrałam właśnie IQuantum Academy. Właśnie rozpoczął się nowy nabór na roczne szkolenie holistycznych mentorów. Szczegółowych informacji udzielamy na spotkaniach indywidualnych. Zatem kliknij w link dostępny w pierwszym komentarzu i całkowicie za darmo zarejestruj się na platformie szkoleniowej, a odpowiem na wszystkie Twoje pytania.